Mam wrażenie, że się tam... No, że się zżygam w trakcie jazdy. No.
Zjedliśmy natkę. Nie wiem, czy w zębach widać. Challenge drugi. Poker face na rollercoasterze.
Emocje jak na rybach.
To się nazywa kolejka górska.
To jest w ogóle...
Zajebiste, serio.
Może, przepraszam, jak się bawicie?
Nice, very nice.
Świetnie.
Jest świetnie.
Było bardzo spoko.
A było żyganko? A jaką masz bieliznę dzisiaj?
Pytanie, czy mam?
Teraz challenge jedzenie sałaty. Musimy zjeść całą sałatę. Kto zje więcej?
Chciałem jeść i krzyczeć naraz, ale to jest niewykonalne. Ale ja już żygam od tej sałaty, już nie mogę, <laughs> kurwa, gdzie tą sałatę jemy.
No znowu nam się nie udało.
Ile można sałatę całej?
W ogóle znacie jakieś takie miejsca, gdzie jest taki poziom adrenaliny albo coś ekstremalnego, to piszcie w komentarzach, my będziemy tam jeździć, sprawdzać.
Jeśli wam się spodobało i chcecie więcej, to koniecznie zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał i klikajcie w dzwoneczek. To nas motywuje do dalszego działania. Pozdro!